Hejka widzowie, dzisiaj są nowości. Jest nowy internet w plecaku. Nie wiem, czy będzie działał, może. Dobra, do Rybsona będziemy spóźnieni. Witam. Spokojnie, mam tu internet. Po prostu kurwa są zakłócenia w plecaku, aby.
Elo.
Halo. Dobra, dobra.
Kurwa, nikt nie oddaje kabli. Jest, dobrze? Ogarnąłeś w końcu?
Nie ma lighta.
Usle, usle się?
Wiadomo, że jest light, wystarczyło, żeby kurwa, rozumiesz, żebyśmy się zatrzymali, żebym ogarnął. Gdzie gruby i Luki? No oni jadą Uberem tutaj.
Kurwa, dresa?
A nie wiem, no bo
No tam, no bo tam był napisany parking.
Ale tu też jest.
No dobra, no nie wiedziałem, był napisany.
Dobra, zostawimy rzeczy chyba, co? W aucie.
No tak, wracamy.
A, to wracamy do auta. No dobra, to przeskakuj przez siatkę.
Dobra, to jedziemy tam.
Luki dresy i bluza, ale Luki to nieważne, czy jest ciepło, on zawsze ma... Ty, jaką trasę wreszcie płyniemy? Było to...
Najtrudniejszą.
No, ale najtrudniejsza będzie największa szansa na wy***kę, no to lipa.
No, w sumie racja, w sumie racja.
No bo wiesz...
Najdłuższą?
Nie no, najtrudniejszą płyjmy, kur... A gdzie to się wybiera?
Nie no kur... Jakby no...
Teraz
Żebym ja miał w miarę git szansę na nieutonięcie. Ja przed dogadaj tą trasę. Bo to jest...
No dobra, co dogadaj, jak i tak, jak i tak już za późno teraz.
Teraz trzeba wyjąć. To nie jest moja wina, to wszystko wina suchara.
Ale co?
Bo z internet jest...
Człowieku, mówię tak, pewnie nie będzie się gdzie wysrać, nie? Poszedłem w pociągu, nie? Człowieku, normalnie takie grzmoty, że masakra, nie?
No.
Normalnie były takie grzmoty, nie?
No.
Że typiary Ukrainki co tam nielegalnie jechały przy samym kiblu, nie? Że się schować, to normalnie na trzy metry odeszły, nie? O ja kurwa, wiesz, nie? Ten blaszak wali.
Nie bój się, suchar, będzie dobrze.
Dopływacie tam, gdzie byliście zabrani.
Dopływamy? Zaczęliśmy, dobra, jasne.
Tak, Tam widać z daleka te domki, widać taki duży napis.
Za to nie ma bana za wyzywanie.
piwko, coś Tam, także tam kończycie.
A co jakbyśmy nie skręcili w to? Uratujecie?
Płyniemy dalej i trzeba nas ratować.
Gdzieś tam w Warszawie was odbierzemy pod Poniatowskim.
No.
I na ile czasu to jest gdzieś płynięcia?
Znaczy my tak szacujemy między dwie i pół a cztery. Patrząc na was takie trzy, trzy i pół godziny. <laughs> Dobra, to udanego spływu. Ja
Dobra,
Dzięki bardzo.
O kurwa, jak to się pije? Tak dawno wódki nie piłem.
Dobra, słuchaj.
Dobra, złapałem to picie.
Dobra, tu wsiadajcie, już was zepchniemy, będzie prościej.
Oni się zaraz wy...
Się buja, to uspokójmy się, uspokójmy się. Jak
Przecież my na start się już obrócimy.
Nie, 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 jasne, nie.
Weź zakręć stąd, bo ja muszę
Jestem, no i zajebiście.
Gruby jest obsrany, bo pływać nie umie.
No.
Tak głęboko, debilu! Tu jest, dotknij ręką piachu.
A bez kitu ty! Sorry.
No kur... szmato!
Ej, przyspieszcie, bo doganiam za bardzo.
No już, już, kurwa!
Ty, piach mnie zatrzymał!
Tamtędy, a my tędy.
Kurwa mać, zatopiło mnie!
On się boi, co ty robisz, słuchaj?
Piasek mnie zatrzymał! No ja też! Uspokój się, kurwa, śnik!
O, dawaj na czoło suchara. Na czoło suchara.
Ej, zac- cześć, zatrzymaj się, bo ja...
No i taka chillera, nie? O, i tam dalej, kurwa, się to na mieliźnie.
Fajnie, w chuj.
Ty, nie ma ich! <laughs> Ty, zniknęli. Ja p***, się utopili? Nie, no ale byłoby Kongo.
Nie.
Ej, tam są chyba. Są, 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 są!
Japczan z Lukim ugrzęźli na jakiejś liźnie, prowadzili kajak we dwójkę. Teraz nie wiem, co oni odpalają. Patrzcie mnie do tyłu, no!
Chłop mówił, żeby w lewo skręcać, a wy kurwa co?
Czemu ja trzymam, kurwa, też was?
O!
Co ty robisz?
Próbuję piwo otworzyć.
Debil w ekipie i zawsze musi być problem z czymś.
Dawaj tym piwem, no kurwa.
Taka se... Nie.
Kurwa, umiesz otwierać piwo? O butelki?
Nie, nie.
Czekaj. O, poszło.
Jest, kurwa, krwawie.
Dobra, działają mi alerty już jak
Tu jest internet, tu jest internet dwa G, widzowie, no jest kurwa ciężko, no nie? Bo was złamie na pół.
coś. Się nie stanie. Kurwa, suchar, ja nie jestem pierwszy raz na kajakach, w razie czego biorę cię, kurwa.
Ale ja...
Wypierdalam w którą chcę stronę i ch...
Nie no, serio?
z tym.
Kurwa, obróciło mną.
Bocian! Bocian!
Bocian! Bocian! Dawaj, stary, hamowanie.
O kurwa!
Dobra, ej, dobra.
Stop, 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 stop!
Stop, stop, stop!
Co wypadło?
Ej, zostaw, tak! Idioto jebany, to Oj, zajebany, ja z nim nie płynę, pierdolę, mam dobre opony.
Czekaj, bo piwo spadło, kurwa! Gdzie jest piwo? Stop, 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 stop!
Kurwo jebana! Nie, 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 ja nie płynę z tym kurwa debilem.
No gdzieś piwo spadło, no ej!
Chuj ci w mordę, kurwa, zjebie.
No nie wiem, to...
Ej!
Oje, spier...
No kurwa! Nie zostawiaj mnie tak, no co ty kurwa?
Pierdol się, kondonie jebany.
No ale poczekaj na mnie, kurwa! No idę do siebie, suchar.
<laughs> Jak do mnie?
Wszystko w pizdę!
Wiosło łap!
Ja nie płynę z tym zjebem, nie ma chuja.
Łap wiosło!
Płyn z, płyn z sucharem. Masz wiosło.
No nie, bo tu nie ma miejsca, ej!
Kurwa, piwo mi dał je...
Ej, kurwa! No czekaj na mnie, co to spierdalaj, kurwa! Paja, ile mam tu wody?
Nie no, kurwa.
Ty śmieciu jebany!
On najebany? Ryba chyba najebany, no.
Jest.
Dajcie mi piwo. Carlsberg, może być.
Chcesz? A Rybson mi kurwa odpływa na tylnej kanapie.
Ty śpisz?
On mówi...
Nie. Ja mówię, najebałem się, a ja, najebałem się, a jak?
Pana niej.
Patrz.
Uwa, japczan! Japczan, japczan, japczan! Dobra.
Patrz co za kurwa jebana.
No tu!
Wzięliśmy go na kajaki.
No.
Chcesz piwo?
Ty, ale... Ja mam w ręku.
Jak lubisz najbardziej pozycję, suchar?
Myślicie, że
No kurwa, na pieska
Na,
jakby Luki był
aby.
najeźdźca.
Nie no kurwa, na, ja, ja, ja kolkę łapię na pieska.
Najeźdźca najlepiej.
Kolkę?
Myślicie, że jakby Luki był trochę...
No tak, opierdalasz się albo ewentualnie, że ktoś ci dupę...
Luki ciągnie japczana, niesamowite.
Dobra, przerwę robimy.
Przerwa na sikanie.
Nie. Ej, serio, musimy kiedyś powtórzyć te kajaki, zajebiste są.
No fajne są, fajne.
Nie, spoko, no ino, ino za płytko, bo powinno być taka, wiesz, ryzyko, kurwa, że ktoś się utopi, kurwa.
No to inną trasę zajebiemy. Mnie lżej niż japczana. Dziękuję, Patryk. No dobra, Luki, będziesz
Mamy do szczurasa.
Nie?
odpowiedzialny za plecak?
No weź kurwa, toż masz kasę jak lodu, jak nie, no to się ściepniemy na pół.
Nie, ja ja.
No to na pół spoko, nie?
Spokojnie, Weronika, można!
No, to na pół to... Od... To...
Ty, a jak ja stoję tak w tej wodzie, a szczuras to dopiero co strzał, to ja hifa nie
A ile to jest suchar kasy?
Ten?
dostanę?
No.
dziesięć k na czerwono, ale plecak za drogi na pół.
Ja dziesięć k na czerwone? To chyba Luki.
Ja nie mówię, żeby... <laughs> W sumie Luki obstawił kurwa dziesięć koła na Polskę.
Bez kitu ty... Nie! Stój, słuchaj Luki, przepraszam, słuchaj. Jak zatopimy przez niego, nie? To go zmuszę, żeby zapłacił całość. Jak przeze mnie, to się dołożę.
A ja go, ja go mogę okraść, ja go mogę okraść.
Nie, ja go zmuszę. A, no to go okradniesz. Bez kitu, ty kurwa dziesięć tysięcy na Polskę stawiasz, debilu jebany.
Nie, nie.
Dopiero sobie przypomniałem i ty mówisz, że ci za drogo sześć koła na plecach.
Ja też najebany jestem jak chuj, nie?
Suwaka.
Nie no.
Jak to wygląda?
Ale oddaj kurwa ty! Ze trzy se weź.
A to tak, żeby dwóch nas było widać najlepiej. A to ja nie wiem, jak to będzie. Dobra, wio.
Ej, nie miałem rzeżączki już półtorej roku, to rekord.
Piwo! Mamy piwo?
Od trzech...
Pierdol! Ty, ty chyba kochasz, ty chyba kochasz tą dziewczynę.
No to rekord. Nie, nie, bo ja się badam regularnie i,
Mam.
Co nie, kurwa, kochasz ją
i jak po prostu jak
Masz.
chyba.
chodzę, jak, cho, jak chodzę...
Kocha, kocha.
Kochasz,
Jeszcze.
Dobra, nie mówię, że nie, ale jak chodzę na imprezy, gdzie się pierdolę ze wszystkimi, to wpierdalam...
szczurasku! Szczuras kocha dziewczynę! Szczuras kocha dziewczynę!
Jak, jak chodzę na imprezy, gdzie się pierdolę ze wszystkimi, to...
Szczuras kocha dziewczynę!
I rozłożymy, bo u siebie też to muszę zmienić.
Ty, jakie ptaki! Toż to kurwa te! Łabędzie!
To bociany. To jest na mnie <laughs> kamera. Nie, ja pierdolę. To jest szczura znowu strzała.
Ja pierdolę, ten fiut jebany.
Kurwa, kamerę. Kamera jest dla ciebie, szczuras.
A, czekaj.
O!
A masz... Pionowo, hopa, kurwa, ja pierdolę! To się jak buja!
Ty!
Nie no, weź, kurwa, złapmy się i kurwa, bo mi potrzebny.
Nie! No zostaw nas!
No spierdalaj, no!
A chuj, topcie to kurwa!
Idziemy na jakieś kotlety?
Kto utopi
Ale
Ja bym coś zjadł.
kurwa?
kurwa, my musimy to przepłynąć najpierw. A potem na kotlety. No tak, tak. A dasz papieroska?
A, było da.
Dam.
Ja bym zjadł. Jest mała trumna, mała jak dla karła, córka mi zmarła.
No co ty robisz, debilu, kurwa jebany, no!
Za moje...
O kurwa, spetowałem do wody. Do kajaka chciałem.
Do kajaka, no. Sorry Twix, sorry Twix.
O kurwa, no zjebie, no.
No nie bujaj mnie, kurwo jebana!
Czekaj, na razie niech oni puszczają.
Nie, nie wyjebałem do wody, tylko zgasiłem o wodę. Ej, pokaż jak palisz! Pokaż jak palisz, pokaż jak palisz!
Rybson pali tak, kurwa je widelcem.
Ej, obstany jesteś! Nie, ja się tak urodziłem!
Co jest,
<laughs> Co ty mu fiuta oglądasz, kurwa?
Ty, ryba ciągnie pałę Paramaxilowi! A w musia nie ruchaj się z nim, będziesz miała rzeżączkę!
Ja pierdolę, ja pierdolę, kurwa, ta streamerka to jest taka przejebana robota, kurwa.
A oni pierdolą, że kurwa na kasie jest ciężej.
Kurwa, tu kamerę ustawić, tu wiosłować, no przecież mnie chuj szczeli zaraz, no.
Kurwa, telefon.
O kurwa, co to było?
No tylko ja się ruszyłem, jestem gruby, no.
To ona, kurwa,
Ej, to jest pingwa!
Nie trzyma mojego kajaka, kurwa jebana.
Kurwa, nie marnuj jedzenia, debilu, no!
Rzucam to się!
Pierdolę, myślałem, że to zjesz.
Nie, dobra, kurwa.
Kurwa!
No kurwa, no co ty robisz?
Bo ja mam
Wykręcić. Wykręcamy, ej! Co ty robisz?
Ej, nie, ja, ja wyłączam ten czat, bo kurwa mam tak gorący telefon, że mi zaraz kurwa wybuchnie.
Jedna i druga jest mocna teraz tak.
Ty, chciałem do wody go wsadzić, żeby go ochłodzić, kurwa, już mam tak najebane we łbie. O kurwa, o kurwa, do prawej, do prawej, o. Jebaj tego.
Kurwa, jaki prąd, trzymaj się teraz!
O kurwa! Nie, dobre jest, no spokojnie. Czekaj, kamerę trzeba ustawić.
Ty dzieci gołe! Czekaj, nagramy. No daj na dzieci.
Ej, kurwa, kanceluj się tę kurwę grubą!
To se jajca robię, idioto, nie jestem Boxdelem.
No, jak jesteś bokserem, to
A tu człowieku Boxdel z kukurydzy wypierdala z lornetką, kurwa, na te dzieci. O, jeszcze masny Ben się puścił, ty! Ale masny Ben leci, kurwa!
Leci po dzieci, kurwa!
Uwaga, dzieci, masny Ben leci, kurwa, jego mać!
Oba dzieci masny Ben leci! Pogrom w przedszkolach, czerwona kominiara!
Puśćcie was tego Bena, ej!
Leci!
Leci!
Na fulla!
Dawaj, no, dawaj na fulla jedną nutkę.
Ale wyłączył!
Patrz! Ty, patrz! Chłop dupcy!
Chłopiec nagi, nagi jest. Na golasa jesteś! Chowaj fiutka!
On jest na golasa, widzisz go?
On jest nagi, kurwa, dobra, nie pokazuj tego.
Tego, nie?
No.
Pomachał, no daj mu spokój, kurwa.
siema.
Ty, największym tym zagrożeniem, zagrożeniem tutaj jest konar, ale nie kurwa ten na rzece, tylko
Paramaxila!
Powstrzyga... Nie?
Myślałem, że...
O, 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 o!
Puść, kurwa! Jak tam woda, bo jeszcze nie wpadliśmy. Dobra? Trzeba będzie spróbować.
Ej, kurwa! Ej, nie, nie! Bo my wjechaliśmy na tego, na boje, kurwa!
Weź nie.
Ej, wszyscy jesteśmy na basenie.
Jesteś, jesteś na...
Ej, dobra, nie utopimy się, jesteśmy na strzeżonym.
Jesteś na metanie, ej, no kurwa!
Kurwa! Sorry, sorry! Sorry, mam zimno!
Ratowniczka biegnie.
Ej, sorry!
Ja pierdolę.
Sorry! Ej, sorry, mam zimno! Sorry! O, kurwa!
Rybson kolejne piwo odpala. On już ze cztery wyjebał.
O, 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 Daj mi go, daj mi go!
Do góry, do góry go weź! Suchar, do góry, znaczy do góry suchara, do góry!
Szuras, wyjeb go! Wyjeb go teraz!
Do góry!
Wyjeb go teraz, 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 teraz! Wyjeb, wyjeb go!
Wyjeb go, jest kamera!
Wyjeb go, wyjeb go!
Połóż się na nim, szczura! Dobra! O, o, no, kurwa!
Nie da rady, nie da rady.
Koniec, koniec, kurwa, debil, debil, debil.
No, no, tu kurwa, no!
Ale muszę się wyszczać, kurwa!
Czekaj, kurwa, to zaraz będziesz szarpał.
No kurwa! Ja pierdolę.
Ty szyj na streamie.
No gdzie, kurwa?
W gacie, będą jaja.
<laughs> Nie no, nie, nie zeszczę się w gacie.
Damy się o tego nic.
Ej, pomóż!
Czemu ty zawsze, kurwa, nie sterujesz? Weź, złap, złap!
Dobra, idę się odlać, japczan.
Wyjebali się!
Ty, wyjebali się. O kurwa! O kurwa! O kurwa! I co teraz, kurwa? Co teraz?
Daj, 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 daj.
Co teraz? Co teraz? Co teraz?
Nic, nic.
Ja pierdolę, mam taką pizdę.
Kurwa.
A dej, daj mi case'a, o, odetrę to.
Już będzie git.
Ja pierdolę.
Nagra jak się wyjebali.
Kurwa, kretynie! Nie bujałem! To mój drugi telefon!
A Szczura wziął dwa telefony i powiedział, nie ma opcji się wyjebać, widzowie.
Już mam taką bombę. Ja nie wiedziałem, że ja mam aż taką bombę, kurwa.
Goni, goni!
Dobra, jadymy tam, tylko czekaj, bo kurwa, naprawdę japczan jest kurwa grubo, nie? Ze mną.
Gdzie jest wiosło, kurwa?
Pod, pod, dre, pod drzewem, pod drzewem macie!
Pod drzewem jest.
To jest jedyne!
Kurwa, trzymam to! Trzymaj, do góry, do góry, do góry! Nie da się, nie da! Kurwa!
Ja mogę im pomóc, ja mogę im pomóc.
Wiosło!
Dobra, dobra, są, są.
Wiosło! Mamy jedno wiosło i no!
No to ja, ja pójdę, pójdę, pójdę.
Łap to! Ej, on zgubił wiosło, debil!
Nie, nie, stój, bo utopimy się.
Pójdę, no kurwa, no chuj, no trudno.
Japczan! Łap krew!
Ja umiem pływać. Nie, tu jest głęboko, serio japczan.
Tak?
Tu jest głęboko, no.
To nie zostawiaj mnie samego, jak ja pływać nie umiem.
Ja pierdolę, kurwa, jak mi telefon nie działa do chuja, co tu się kurwa od... odkiebało? Gdzie ten telefon? Ty, gdzie mój telefon?
Stój.
No kurwa, właśnie stój!
Stój, nie ma?
No kurwa, no nie widzę go, nie?
Szuka, jak nie to płyniemy jakoś na pełnej piździe tam. Dałeś Japczanowi, ale ja ci oddałem.
Mam, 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 mam. O, działa, włączył się.
Ale, ale są najebany. Robimy wulkan? Ej!
Jak będzie mi się chciało żygać, mogę zrobić.
Dobra, ja też.
Szmato, no! Czemu to...
Do lewej, kurwa nie idzie. Weź kurwa wiosłuj, no bo ja jestem od kręcenia, a nie od speeda, kurwa no.
Płyną!
Płyną, płyną. Zaraz, ja pierdolę, coś się zarzekł.
Nie masz wiosła?
Wiosła, kurwa?
Naprawdę nie ma wiosła jednego?
Nie ma! Nie ma!
Jak kurwa nie ma?
Kurwa, bo my tyłem płynęliśmy. My, my tro, nam trochę odjebało, tyłem płynęliśmy. No, my tyłem pełna pizza waliliśmy.
Ja nie mam siły!
Ja jedno Sorry, sorry.
Kurwa, woda się wlewa. Ja!
Uspokój się, debilu, uspokój się!
Nie! Kurwo jebana, cały telefon!
Uwaga, uwaga! Luki, Luki!
Nie, pierdolę cię, szmato jebana
Ja
Uwaga,
pierdolona!
pierdolę.
uwaga!
Jo.
Sorry, twist, sorry, twist!
Kurwa, nie sorry, jesteś kurwa, zachowujesz się jak pierdolony, jak pierdolony gej się zachowujesz!
Sorry, twist! No kurwa, rozumiesz, że musiałem... Zamknij się, kurwa, debilu jebany!
Jebać cię, kurwo geju!
Próbujesz być śmieszny, śmieciu pierdolony, bo masz,
Co? Nie, kurwa, debilu,
Nie mamy.
kurwa, swoje dwie minuty!
rozlałeś, kurwa, rozlałeś, kurwa, wszystko!
Będziesz tak pierdolił, kurwa, chuj ci do pizza takie gadanie, no!
No, jesteś spierdolony!
Byś się, kurwa, zatrzymał, pomógł, a nie płyniesz, kurwa, jak szmata, sorry twist, dlatego zjeba.
Nie mam, nie mam. No i chuj, nie?
Jeszcze, jeszcze.
Fajne kajaczki, fajny wypad ze znajomymi.
Full pizda z Rybsonem, no.
Działa telefon?
Mój? Kogo?
Działa telefon?
Mój zginął, kurwa, utonął.
Pierdolisz.
No ten drugi od czatu, jeden się znalazł. Ja stary, ja wszystko wyci...
A ten co od czatu to jest jaki?
Te cztery stówy.
Ale to chodzi o to, że to już jakiś...
No mi, mi dziesiątka.
Masz coś na nim?
No nie, tylko informacja, w sensie czat, nie? A ty rozumiesz, że jakbyście się zatrzymali chociaż, nie płynęli do góry, to by
Chyba zaraz, jak on płynie?
Chłopie, kur...
było widać, jak wyciągam buty, wyciągam klapki, wyciągam
Ale gdzie jest kurwa nasze wiosło?
Nie, to było widać, jak ty wyciągałeś.
wiosło, wyciągam kurwa, wyciągam, ja wszystko
Ale szmato!
Ej, te
wyciągałem.
Kurwa!
wiosło jest pod drzewem, żeśmy ci krzyczeli trzynaście razy.
Ale jak ja, ja przełapałem swoje rzeczy, kurwa, wiosło będę łapał, no.
Nie, to było to jedno. To było to jedno, drugiego nie było.
Ty jesteś pojebany i znalazłem kurwa krystala poda.
Dobra, wracamy tam? Wracamy tam?
Wracaj!
Wracamy!
Dobra.
Tak, tak, na pewno, wy wrócicie.
Dobra.
Ale gdzie jest?
No ale tak się nie!
A wrócicie tam?
Tak.
No dawaj, dawaj, dawaj.
No dobrze, dobrze, kurwa.
No to chuj, ja ciągnę suchara.
Dawaj, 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 kurwa.
No ile, z godziny nas to będzie kosztować?
Nie, no nie ma telefonu.
<laughs> No, luźno.
Ej, a czemu nie płynęliśmy wcześniej?
No wyj, kurwo!
No nie wiem.
Ręce mnie bolą już, kurwa, nie mam siły. Nie mam siły.
Kurwa! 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 Kurwa!
Dobra, Japczan, ja tam idę, kurwa.
No debil!
Ja tam idę, kurwa, z buta.
To było za mostem, debilu!
Dobra, no to się przejdę, podejdę do brzegu i się przejdę, no.
Luki! Jak telefonu nie będzie, to chociaż wiosło!
Ja myślę... On, pos...
Luki!
On poszedł kurwa kilometr stąd, nie wziął telefonu, nie wziął butów, idzie na boso w ogóle.
Luki!
On jest pierdolnięty.
Luki, wróć!
Chciałem do, do właśnie...
Luki!
Jest, widzę, mam go, przy moście, tuż przy moście. Dobra, ja po niego idę. Trzymajcie się, kurwa, chłopaki.
Serio masz?
Eee, kurwa!
No to podpłyń, to metal podciągnij.
Ja idę tam, kurwa.
Kurwa, głęboko.
Aaaa!
Kongo jebane.
Mam go, mam go, mam go.
Ty no długo, ja trzydzieści trzy minuty.
O, kurwa!
Nie wiem, płyniemy tam,
Pa.
Ja, ja właśnie chyba czy popłynąć.
serio pytam.
Szczur odpali streama na Instagramie.
Jest Luki! Płynę do ciebie!
Piszcie Szczurowi na I G, że Luki ma jego telefon.
Piszcie na Instagramie u Szczura, że ma telefon Luki. Poka. <laughs> Ale telefon.
Masz telefon. Chuja znalazłem, nic tam nie ma.
Szczuras ten, Szczuras yy, znalazł ten telefon na lokalizacji.
Kurwa, wziąłem sobie jednorazówkę na tą podróż. No i całą zamoczyłem i chuj z tą jednorazówką. Ty, szczura z telefonem pływa.
Gdzieś tutaj jest. Przystań w Szuwarach.
Ja pierdolę, on jest pod tym drzewem, kurwa, tam za mostem, w chuj, co się wyjebali. To to on wróci tu za piętnaście minut z powrotem.
Już idę, już idę!
Ej, wiosło wasze!
Gdzie?
Tu!
Ty!
Wiosło, jest wiosło, jest wiosło, jest wiosło!
Wiosło ich, kurwa!
Wracaj! Dobra, tylko telefon!
Nie, oszaleję.
Jebany, kurwa, spasiony śmieć, japczan, kurwa, grubas.
Nie no, szybciej będzie jak wyjdziesz, kurwa, i zaczniesz to pchać.
W kajaku. Może tak. Kurwa!
<laughs> Może temu, kurwa, tak wolno to idzie, bo już mamy, kurwa, prowiant tutaj.
<laughs> O, płynie, już.
<laughs> Bez kitu, jakbyś to z budyniem wsiadł do jednego kajaka, to jest koniec. Dawaj full speeda. Wyjebmy się z tym plecakiem, kurwa, ze wszystkim.
Proszę, nie mogę.
Ej, kurwa, debile!
Ale to co ja mogę zrobić, jak wy się w nas wpierdalacie?
Laska na dwie godziny. Od dwóch do czterech, kurwa, my to szóstą godzinę już chyba jebiemy.
Nie, zaraz ci powiem ile. Pięć na pewno.
Oh.
Elo. Musiałem naprawić, bo Luki odłączył router. Znaleźli wiosło? Tak, znaleźliśmy wiosło. Ze strady jest tak, no mój powerbank w plecaku, mam nadzieję, że nic więcej się nie zaleje, ale rzeczy są mokre, że nie dojdzie do żadnego zwarcia. Więc tak, jeden powerbank, telefon szczura za tam chyba czterysta złotych, e, mój powerbank sto trzydzieści, e, głośnik szczura za sto dwadzieścia. Następnym razem ktoś pojedzie wcześniej na kajaki, sprawdzi, czy jest internet, dopiero my wtedy. No tak trzeba, no trzeba komuś zapłacić kurwa trzysta złotych, żeby po prostu pojechał, sprawdził i nam się to przecież będzie opłacało, że ktoś pojedzie i sprawdzi.
Jest, udało się pany. Fajnie było.
Płynął ktoś dłużej?
Teraz nie, wy, wy ostatni.
No i git, przynajmniej nie jesteśmy najgorsi. Znaczy, przynajmniej jesteśmy najgorsi.
Ty kurwa zarabiasz minimum siedemdziesiąt koła miesięcznie, chodzisz boso?
Tak.
Jak się pierdolne pół litra jeszcze przycnę.
No.
Dobra widzowie, to siemano, mnie to chyba odłączaj, co? Dzięki wszystkim.
Nie oparłem się.
Piona, na razicho. Zajebiście było, powtórzymy to i ulepszymy ten pomysł.
Ja kupił cztery setki, naprawdę.
Pany.
Pozdrawiam Radom!
Dobra, no i git, widzisz, kurwa, spoko ludzie tu są. Nie takie kurwy.
<laughs> Ja pierdolę. Nie.
Dasz tu rozwalimy po jednej?
No tak, jasne.
Zdrówka.
Pedro, Pedro! <coughs> Kurwa, nie.
Elo.
Dobra, elo.
Wyłączam twojego streama, tak?
Czekaj, kurwa, stop!
Stop! Box!
Dobra, elo.
Ej, stary, marzy mi się w chuj praca w tym, w Lombardzie. I tak w chuj bym chciał popracować w Lombardzie.
Gramy w Króla Ciszy.
No. Ja, ja się już zamykam, wy teraz gadajcie. Czerwone! Uuu.
Nie, serio, jakbym stał nie był na łódce, to pomyślałbym, że wciągałeś coś.
No.
Dzięki Kuba za dzisiaj, elo.
Cześć, trzymaj się, ryba.
Dzięki, że bardzo dzisiaj. Siemanko, fajnie się bawiłem, dzięki.
No.
Do powtórzenia tego.
No to kurwa, co, A B L O.
Trzymaj się.
Zostałem już sam. Essa? Dzięki za dziś, za osiemnaście godzin. Kolejny stream dzisiaj.